Cześć, witajcie na kanale Grzesiek Opowiada. Ten odcinek będzie trochę długi, mam nadzieję, że będzie ciekawy, więc weźcie sobie coś do jedzenia, do picia i tak dalej. Usiądźcie wygodnie, gdzie tam jesteście i zapraszam do słuchania. Do słuchania w większości, ponieważ będę tutaj posiłkował się głównie czasopismem sprzed około trzydziestu lat i mam nadzieję, że poruszę ciekawy temat. Jakiś czas temu wpadło mi w ręce czasopismo P C Magazine po polsku z bardzo intrygującym tytułem Czym jest internet dzisiaj? Jak widać na okładce, mamy styczeń roku dziewięćdziesiątego piątego i to jest właśnie to dzisiaj. Cena czasopisma to trzy złote i trzydzieści tysięcy starych złotych. A tak naprawdę to czasopismo P C Magazine po polsku zawiera częściowo polskie artykuły, a częściowo przedruki artykułów z amerykańskiego wydania. I z tego, co udało mi się ustalić, to czym internet jest dzisiaj odnosi się do tego, czym internet jest w Stanach Zjednoczonych w październiku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, czyli czym internet był trzydzieści lat temu. I historia przedstawiona na łamach tego magazynu jest moim zdaniem bardzo ciekawa i dla wielu pewnie nieznana, bo dzisiaj przecież mamy serwery W W W, różnego rodzaju usługi streamingowe i tak dalej, a tak właściwie bramą do naszego internetu w większości przypadków jest albo komórka, a tak dokładniej jest przeglądarka internetowa tak naprawdę, bo wszystko możemy zrobić w przeglądarce internetowej i dzisiaj przeglądarka internetowa sta-, stanowi taki właściwie system operacyjny, z którego korzystamy na co dzień. I nie myślimy o tym, że kiedyś no było trochę inaczej, jak to już wielokrotnie na tym kanale mówiłem. I artykuły w tym, w tej gazecie są pełne bardzo ciekawych, powiedziałbym, liczb i porównań, które dzisiaj mogą się wydawać szokujące. Na przykład to, że mamy jedyny polski artykuł tutaj napisany akurat o sytuacji w Polsce dotyczący internetu, bo pozostałe są to przedruki z wydania amerykańskiego. I tutaj mamy bardzo ciekawe liczby, o których już wspominałem. Cytując, łączność ze światem zewnętrznym zapewnia satelitarne połączenie ze Sztokholmem o przespustowości dwóch megabitów na sekundę i kablowe z Wiedniem o szybkości stu dwudziestu ośmiu kilobitów na sekundę. Oprócz tego mamy łącze do Moskwy dziewięć przecinek sześć kilobitów na sekundę i Lwowa. W planach jest otwieranie dalszych połączeń między innymi do Wilna i Mińska. Najszybsze połączenie w Polsce jest między Warszawą a Katowicami jeden megabit na sekundę. Linie między Warszawą a Krakowem, Wrocławiem, Poznaniem i Trójmiastem satelitarne mają przepustowość sześćdziesiąt cztery kilobity na sekundę, a pozostałe dziewięć przecinek sześć kilobita na sekundę.
I tutaj jest to szokujące, że to są prędkości sieci szkieletowej, połączeń pomiędzy poszczególnymi węzłami, a nie połączeń dla abonentów. Bo dzisiaj nawet te prędkości dla abonentów brzmią strasznie wolno w czasach jednego gigabita i tak dalej, pamiętając, że jeden gigabit to tysiąc megabitów na sekundę, a jeden megabit to tysiąc kilobitów na sekundę, więc mając przy przepustowe rzędu dziewięć przecinek sześć kilobita na sekundę, no filmu raczej sobie byśmy nie obejrzeli. I tutaj też komentarz, należy o tym pamiętać, zastanawiając się, dlaczego jedne połączenia działają błyskawicznie, a inne są wolne jak żółw. No tutaj różnica jest też kosmiczna, bo tysiąc razy, ale no pomiędzy kilobitem a megabitem, ale i tak, i tak te prędkości dla nas dzisiaj brzmią co najmniej kosmicznie. I to jest jedna z pierwszych zdziwień, jakie tutaj można przeżyć, czytając ten artykuł. Artykuł mówi też o uruchomieniu pierwszego polskiego węzła, a także o tym wspomina tajemnicze słowo, tu czytało się to pewnie kokom, ale chodzi o to, że byliśmy objęci sankcjami podczas tego, jak byliśmy w bloku wschodnim na eksport zachodnich technologii do bloku wschodniego. Jedną z takich technologii był oczywiście internet i wiele elementów związanych z siecią i technologiami informatycznymi. Artykuł tutaj na tej stronie czterdziestej piątej po wymienieniu tych różnych wspaniałych prędkości wspomina, że najlepszy moment do korzystania z internetu to trzecia nad ranem, ponieważ wtedy mamy najlepszą prędkość. Artykuł wspomina także o usługach, wy-, wyrafinowanych usługach sieci internet, takich jak Gopher czy World Wide Web. No i że dostęp do nich jest utrudniony w ciągu dnia, bo potrzeba większej prędkości. No i teraz czym właściwie był ten Gopher, postaram się też opowiedzieć, bo dzisiaj, mimo że jeszcze jakieś usługi istnieją w oparciu o ten protokół, to nie jest on już powszechnie używany. Bardziej to tak zwane W W W jest nam znane. Dalej pojawiają się również nazwy różne, różnych wyszukiwarek wtedy powszechnych. Nie było to Google. Google powstanie prawdopodobnie, to jeśli dobrze pamiętam, dziesięć lat później. Więc mamy tutaj Veronikę, Archie i inne. No i te różne wyszukiwarki służa-, służyły do wyszukiwania właśnie w zasobach tego tak zwanego Gophera, w zasobach serwerów F T P i w zasobach zindeksowanych serwerów też W W W. Więc wyszukiwarki były, ale no działały trochę inaczej. Kolejnymi usługami, które wtedy były dostępne w sieci internet, to był też Telnet, czyli możliwość zdalnego połączenia się z innym komputerem. Później w tych artykułach też wspomniane są grupy dyskusyjne, jak również możliwość czatu na, na żywo, oczywiście nie tych czatów przez przeglądarkę internetową, ale przez klientów I R C, czyli Internet Relay Chat, czyli takie pierwsze czaty właśnie to były w ten sposób realizowane.
Przy wielu tutaj też elementach w tym artykule wspomniano, że na wiele informacji trzeba poczekać. No, w artykule też mamy informację, że możemy zamówić sobie prenumeratę czasopism i otrzymywać je na swoją skrzynkę pocztową. Mamy też adresy pierwszych tutaj polskich tutaj serwerów też czy F T P. Głównie tutaj F T P, bo chyba nawet tutaj żadnego W W W nie jest wspomniane. No i metodach dostępu przez albo firmy komercyjne, albo bezpośrednie przyłączenie do internetu. Przez firmy komercyjne w większości był to dostęp przez modem, a przez bezpośrednie przyłączenie, no czyli to nie było to tak jak teraz, że mamy stare łącze, tylko było to tak zwane łącze dzierżawione, czyli mieliśmy specjalną linię do kolejnego tutaj serwera, który miał kolejną linię do kolejnego i tak dalej. I tutaj wydzierżawienie takiej linii było usługą bardzo kosztowną, ponieważ było to jakby stałe połączenie, gdzie rezerwowaliśmy sobie ileś linii telefonicznych, na których mogły być rezerwowane rozmowy, które były cały czas jakby tylko do naszej dyspozycji zarezerwowane. No i tutaj jest ten artykuł, zaczęło się też na okładce, jak wejść do sieci internet. Internet wzbudza dziś powszechne zainteresowanie, ale co tak naprawdę kryje się za tą nazwą? W trzech kolejnych artykułach przedstawimy zasadę funkcjonowania sieci internet, sposoby włączania się do niej i oferowane usługi. Drobny zwiastun był już jakby w tym artykule polskim, ale tutaj jakby w pełnej krasie to zostanie przedstawione w tych artykułach, które zostały przetłumaczone z amerykańskiego wydania P C Magazine. Odnośnie sposobu włączenia się do sieci internet, tutaj są przedstawione trzy sposoby na stronie czterdziestej szóstej. Pierwszy to podłączenie komputera do sieci LAN, no czyli takiej zwykłej sieci lokalnej, która jest przyłączona do sieci internet, lub połączenie się z komputerem, który jest połączony do sieci internet w sposób stały i wdzwonienie się do niego przez modem. No i trzeci to jest połączenie się poprzez linię telefoniczną z usługodawcą, który udostępnia jakby ileś linii po prostu i możliwości połączenia się ileś razy z siecią internet dla swoich klientów. No i tutaj też u góry strony w podłączenie do sieci na stronie czterdziestej siódmej mamy też informację, co jest nam potrzebne, jakie są koszty. No i znowu wspomniany jest tutaj ten gopher i wszechświatowa pajęczyna web, czyli właśnie strony W W W. Tutaj autorzy też sugerują, że modem tutaj w dziale połączenie za pośrednictwem linii telefonicznych, jaki umożliwia w miarę komfortowe korzystanie, jest to modem czternaście przecinek cztery kilobita na sekundę. Tutaj warto zauważyć, że niektóre połączenia, które mieliśmy tutaj w sieci szkieletowej w Polsce, miały mniejszą prędkość, więc tu te liczby pomiędzy właśnie Polską a Stanami Zjednoczonymi tutaj stoją w jeszcze większym kontraście. U dołu strony w kwestii kosztów mamy informację, że, jest, że, że często była to opłata za usługi telekomunikacyjne, za czas trwania połączenia, a jeszcze w niektórych przypadkach osobna za pocztę elektroniczną. Na stronie czterdziestej ósmej u góry mamy informację, jak wielkim światem jest internet. Oczywiście tutaj warto zwrócić uwagę, że to jest internet z perspektywy Amerykanów, których no, wtedy było pewnie też około dwustu pięćdziesięciu milionów. Porównując to tutaj do liczby użytkowników sieci internet, jest szacowana ona na dwadzieścia do trzydziestu milionów.
A każdego miesiąca powiększa się o sto sześćdziesiąt tysięcy. Przy czym to jest już odnosi się te liczby do całego świata. Przy dzisiejszych miliardach użytkowników internetu brzmi to dosyć blado, nawet biorąc pod uwagę, że wtedy było mniej ludzi na świecie. Tutaj dalej w różnorodności pakietów mamy informacje na temat, jakie usługi są świadczone w sieci internet i tutaj znowu mamy tego Gophera, mamy strony W W W, mamy, i tutaj mamy przy stronach W W W wskazane, że to są serwery, potrafią obsługiwać multimedia i dają dostęp do plików rozmieszczonych w odległych miejscach i mamy powiązania hipertekstowe. No, brzmi jak dzisiejsze W W W mniej więcej. I oczywiście też jest informacja o tym, że był dostęp do poczty elektronicznej, do serwerów F T P do przesyłania plików oraz do telnetu, czyli do możliwości zdalnej pracy na innym komputerze w trybie tekstowym. W artykule sporo miejsca na tej stronie czterdziestej ósmej poświęcono amerykańskim dostawcom, w co nie będę się tutaj zagłębiał, ale ciekawie jest przytoczyć następujący cytat. Sieć W W W została zbudowana w Szwajcarii przez Europejskie Laboratorium Fizyki Jądrowej. Wzbudza ona ostatnio wielkie zainteresowanie i podniecenie i wielu ludzi uważa, że jest to jedyny powód, dla którego należy znaleźć się w jej zasięgu. Więc bardzo tutaj zachęcające jakby informacje, dlaczego sieć W W W jest, usługa W W W jest taka fajna. Na stronie czterdziestej dziewiątej mamy natomiast informację o najpopularniejszej usłudze wśród, y, korzystających z sieci internet, jaką jest poczta elektroniczna. Napisano tutaj, że większość z dwudziestu milionów osób, ponad dwudziestu milionów osób używa tej poczty elektronicznej i tutaj mamy też, z czego składa się adres poczty elektronicznej, na co wskazują poszczególne człony, gdzie mamy nazwę użytkownika i tak dalej. Kolejną bardzo popularną usługą właśnie w sieciach, w sieci internet były grupy dyskusyjne. Dzisiejsze, za dzisiaj zastąpiły to fora, grupy na Facebooku, Discordy i mnóstwo innych narzędzi. Kiedyś jednak były zasadniczo dwie możliwości. Jedna były to grupy dyskusyjne w sieci Usenet, czyli mieliśmy serwer, który przechowywał wiadomości po prostu, które wysyłali tam użytkownicy, uporządkowane w takie grupy, które miały swoje nazwy tutaj domenowe, tak jak tutaj widzimy, mamy pewne ich przykłady. I teraz ktoś, co chciał coś napisać, no to dodawał swoją kolejną wiadomość po prostu do tych tematach w tej grupie. No i mogliśmy sobie pobierać tytuły tych tematów, pobierać całe wątki po prostu z całą dyskusją do siebie i zazwyczaj tego typu funkcjonalność była zintegrowana z klientem pocztowym. Z tego co ja pamiętam pod koniec lat dziewięćdziesiątych, gdy jeszcze miałem okazję z tego korzystać. Czyli możemy sobie to wyobrazić, że po prostu pobieramy sobie listę Tema-, listę najpierw grup na danym serwerze, potem w ramach tych grup, wchodząc do danej grupy, możemy sobie pobrać listę tematów, jaka tam wyglądała, no, była posortować oczywiście po najnowszych odpowiedziach, najstarszych, ilości wiadomości i tak dalej.
No i następnie przeglądać sobie poszczególne tematy w tej grupie, które były tam założone. Więc wygląda to mniej więcej jak takie forum internetowe, tylko w formie takich wiadomości po prostu tekstowych. I tutaj cechą charakterystyczną jakby tego rozwiązania było to, że wiadomości, które tam były wysłane na tę grupę, były przechowywane na tym serwerze i po prostu każdy mógł sobie pobrać tą historię tych wiadomości, były też tam możliwości synchronizacji pomiędzy tymi serwerami i tak dalej. Drugą możliwością, która zasadniczo się tutaj różniła, były listy adresowe, czyli to, że na danym serwerze rejestrowaliśmy swój adres na takiego newslettera i moglibyśmy, mogliśmy dostawać po prostu takiego newslettera. I też na tego newslettera mogliśmy odpowiadać i wtedy wszyscy zarejestrowani po prostu w tej grupie dostawali tą naszą wiadomość, że pisaliśmy jednocześnie na adres wielu osób. Czyli serwer tutaj jakby pośredniczył tylko w wymianie wiadomości, a nie zajmował się ich przechowywaniem. Tak jak mówi artykuł, każdy komunikat wysyłany przez każdego członka grupy jest automatycznie kierowany do poczty elektronicznej pozostałych członków z listy usługowej. W przeciwieństwie do serwerów sieci Usenet, serwery list adresowych nie dysponują duplikatami swoich baz danych, gdyż zasoby danego serwera należą jedynie do jego subskrybentów. W przypadku tego drugiego rozwiązania też tutaj jest ostrzeżenie w amerykańskiej prasie. Musimy tu jednak ostrzec naszych czytelników, gdyż niektóre z list codziennie generują setki komunikatów i po zgłoszeniu subskrypcji będziemy je wszystkie otrzymywać. Jeśli sieć komercyjna, z której usług korzystamy, pobiera opłaty za przekazywane przez internet komunikaty, rachunki mogą bardzo szybko narastać. I jeszcze wracając do, tych, do tego Usenetu, czy cytując tutaj, co w artykule napisano, serwery N N T P, czyli tych grup dyskusyjnych, na całym świecie obsługują grupy dyskusyjne wymieniające komentarze i informacje o określonej tematyce. Każda z grup przyjmuje postać dużej tablicy ogłoszeniowej, gdzie członkowie grupy przekazują i odpowiadają na komunikaty, tworząc w ten sposób łańcuch korespondencji. Prawie dziesięć tysięcy grup ma swoje duplikaty we wszystkich serwerach, zatem każdy z członków grupy może włączyć się do dyskusji z dowolnego serwera, w przeciwieństwie do wielu list adresowych o bardziej poważnym charakterze. Swobodny styl grup dyskusyjnych zachęca do udziału. Na stronie pięćdziesiątej drugiej u dołu mamy informację też odnośnie kosztów połączenia modemowego w Stanach Zjednoczonych, gdzie mamy miesięczną opłatę trzydzieści dolarów za połączenie do sieci. Znowu jest wspomniane to czternaście przecinek cztery kilobita na sekundę jako prędkość komfortowego połączenia do sieci. No i mamy dwa tysiące dolarów na stronie pięćdziesiątej trzeciej za linię dzierżawioną o zawrotnej prędkości pięćdziesięciu sześciu kilobitów na sekundę. Mamy też słowniczek, w którym może warto kilka pojęć wyróżnić, które mogą być ciekawe. Między innymi powiedziałbym tutaj ta Veronica. Tu znalazłem właśnie po raz pierwszy rozszyfrowanie, co oznacza. Very Easy Rodent Oriented Netwide Index to Computerized Archives. Narzędzie do wyszukiwania informacji w rodzaju programu Archie, przesługujące tekst znajdujący się w menu Gophera.
A Archie to system do lokalizowania plików przechowywanych na serwerach F T P. Mamy jeszcze trzecie oprogramowanie służące do wyszukiwania, Wide Area Information Server, oprogramowanie używane do indeksowania dużych plików tekstowych na serwerach po stronie klienta służy do wyszukiwania i pobierania dokumentów z baz danych na podstawie słów kluczowych wprowadzonych przez użytkownika, no, czyli taka pełnotekstowa wyszukiwarka. I R C, którym wspomniałem wcześniej, ten Internet Relay Chat, program narzędziowy umożliwiający program prowadzenie rozmów w czasie rzeczywistym za pomocą klawiatury. A czymże to był ten Gopher? No i tutaj na stronie pięćdziesiątej trzeciej po prawej stronie mamy u góry czym jest system Gopher, a pod spodem czym jest World Wide Web. No i właściwie dlaczego one są tu zestawione obok? Ponieważ one stanowiły przez pewien czas konkurencję. System Gopher powstał na uniwersytecie w Minnesocie. Minnesota znajduje się mniej więcej na środku Stanów Zjednoczonych. A system World Wide Web powstał, no tak jak już wcześniej było wspomniane, w CERNie w Szwajcarii, czyli w Europie. Więc są to dwa różne takie rozwiązania do dystrybucji treści, przy czym system Gopher jest systemem ściśle hierarchicznym. Polega to na tym, że wchodzimy sobie na jakiś serwer, no i teraz ten serwer może nas skierować albo do jakichś zasobów w tym menu właśnie, które tu jest przedstawione na, na tym serwerze, albo na innym serwerze. Więc mamy taki katalog właściwie elementów, do których możemy się przemieścić. Są jakieś tam ikonki, z tego co widziałem są tylko teksty, jeśli chodzi o to, czyli to jest jakby takie menu. No i teraz ta Veronica wspomniana wcześniej umożliwia wyszukiwanie po tym menu. No i Gopher był swego czasu bardzo popularny, według artykułów, które znalazłem jeszcze w innym miejscu. Tutaj w latach dziewięćdziesiąt jeden, chyba dziewięćdziesiąt trzy był dominujący. Tutaj jest aktualnie napisane, że jest, aby uzyskać informacje na temat trzech tysięcy dostępnych serwerów systemu Gopher, należy połączyć się z dowolnym takim serwerem lub też rozpocząć pracę od Uniwersytetu Minnesota. I właśnie ten Uniwersytet Minnesota jest tu wspomniany, ponieważ to oni byli autorem tego rozwiązania, które na początku było zrealizowane na ich kampusie i później rozpowszechniło się w więcej miejsc. W filmach, które widziałem w internecie, też było, że prawdopodobnym też jednym z przyczyn, dlaczego ta usługa nie wypaliła tak później, dlaczego World Wide Web to przejął, było to, że chcieli wprowadzić systemy opłat po prostu za korzystanie z tego, żeby móc kolejne takie serwery otwierać, czy też za to, żeby korzystać z tego ich centralnego, no bo przez to, że system był hierarchiczny, no to po prostu po kolei trzeba było jakby przechodzić przez te serwery, co powodowało prawdopodobnie obciążenie tych najwyższego poziomu na największe, żeby wyszukać jakąś informację i wziąć pod uwagę wszystkie. No, czyli mamy takie hipertekstowość, ale hipertekstowość w tym Gopherze jest taka w dół i w bok, a nie mamy takiej hipertekstowości, powiedziałbym, w tym menu jak na serwerach W W W, że klikamy sobie na jakiś link i on nas może przerzucić na inną stronę, na, do innego serwera i tak dalej. Tak sobie możemy skakać hipertekstowo. Wyróżnikiem tak, także Gophera było to, że Nie było żadnej tam grafiki ani elementów multimedialnych, które stronom W W W tworzonym na początku w H T M L-u towarzyszyły od początku praktycznie. I tutaj też wspomniane są wyszukiwarki, e, wyszukiwarki, przeglądarki, jedne z pierwszych, czyli Mosaic i, i, i Cello. Gdzie Mosaic był jakby tutaj dla Maca, Windows i X-Windows, czyli dla Linuxa, a Cello tylko dla Windowsa. W tych artykułach też często mamy porównania do jakichś takich rzeczywistych rzeczy, żeby ludzie mogli sobie lepiej niektóre rzeczy wyobrazić. Strony w systemie W W W w przybliżeniu odpowiadają rozdziałom książki. Możemy na przykład na stronie tytułowej sieci Ziffa Davisa, rysunek po lewej, ustawić myszkę na polu ikony P C Magazine, który stanowi gorący łącznik ze stroną tytułową P C Magazine po prawej, czyli jakby przeskakujemy właśnie pomiędzy różnymi zasobami. No i też na początku tutaj mamy też wspomniane, że czym się różnią, ta podstawowa różnica, o której wspominałem, serwery systemu Gopher ograniczają się jedynie do publikowania tekstów, natomiast serwery W W W mogą rozpowszechniać zarówno tekst, jak i grafikę, a w niektórych wypadkach również dźwięk i pliki wideo w sposób umożliwiający dokładne odczytanie informacji bez względu na rodzaj używanego komputera. Na stronie pięćdziesiątej czwartej u góry na temat wyszukiwania informacji w internecie mamy te trzy wyszukiwarki, które tam przeja-, przejawiają, pojawiają się na, na kartach też wcześniej, czyli Archie, Veronica i Vice. I teraz pierwszą informacją, która też powtarza się z-, w stosunku do tego polskiego internetu, jest to, że najlepiej korzystać późno w nocy lub wcześniej nad ranem, bo wtedy te serwery są mniej zatłoczone i możemy szybciej wyszukać informacje. Z kolejnych liczb, które pojawiają się w tym artykule, u dołu strony pięćdziesiątej czwartej, jak wcześniej też na stronie o tych Usenecie, mamy informację, że grup dyskusyjnych było około dziesięć tysięcy wtedy. E, u dołu strony pięćdziesiątej piątej informację o tym, jak nowi użytkownicy internetu w tych lat, te dziesięć, te trzydzieści lat temu byli postrzegani przez starych wyjadaczy. I tutaj nasuną się pewne podobieństwa do rozpowszechniania się internetu w Polsce. Jeśli zdecydowaliśmy się już na ten krok i zostaliśmy przyłączeni do sieci internet, nie powinien nas dziwić fakt, że ci, którzy już tam mieszkają, nie witają nas z otwartymi ramionami. Miliony starych obywateli tej sieci nie mają powodu do zadowolenia z tego, że byle kto nagle zatyka arterie komunikacyjne, używając ich połączeń sieciowych i zachowuje się do tego jak prostak. Nowicjusze eksplorujący internet poprzez sieć usługową w rodzaju America Online, a wkrótce również CompuServe, spotykają się niekiedy z mniej niż przyjaznym powitaniem. Dostańmy się do sieci internet wszystkimi dostępnymi środkami, ale postępujmy z zachowaniem ustanowionych zasad. Nagroda, jaka w wyniku tego przypadnie, będzie ogromna.
No i później jest tam zachęta do tego, żeby do tej sieci się włączyć, ale tutaj nasuwa się bardzo duże podobieństwo właśnie z Neostradą i rozpowszechnieniem internetu w Polsce, przy czym u nas miało to miejsce no dekadę później. Chociaż wcześniej też oczywiście te modemowe dostępy, tylko tutaj oczywiście trzeba wyważyć pewną skalę, no bo w tym momencie jak użytkowników tam było dwadzieścia milionów, a przyłączało się sto sześćdziesiąt tysięcy miesięcznie, no to stanowiło to około no jeden procent tych, bo dwieście tysięcy byłoby jeden procent. Więc stanowiło około jeden procent miesięcznie, no czyli jak teraz mamy, nie wiem, strzelam, trzy miliardy użytkowników internetu, to tak jakby się dołączało nam tych użytkowników do tych trzech miliardów około trzydzieści milionów miesięcznie, czyli taka wielkość jednego kraju by nam się po prostu dołączała, więc co już stanowiłoby znaczną grupę. Na stronie pięćdziesiątej szóstej mamy trochę informacji o książkach dostępnych w internecie o internecie, kilka screenów, jak wyglądała przeglądarka Mosaic. Mamy też informację, jak wyglądała tutaj przeglądarka tego hierarchicznego Gophera. No i jak widać, nie ma tu jeszcze ani Internet Explorera, ani Netscape'a i tak dalej. Mamy właśnie to Celo i Mosaic, czyli dziewięćdziesiąty czwarty rok to były główne narzędzia dostępu do stron W W W, a inne do tutaj Gophera i pozostałych. Dzisiaj korzystając z internetu, komuś, kto by miał zacząć z niego korzystać, powiedzielibyśmy, żeby zainstalował sobie przeglądarkę i uruchomił wyszukiwarkę i wpisał co chce. Wtedy było też podobnie, tylko tutaj zaczynamy właśnie od tego Gophera, też mamy w, w domenie U M N, czyli to jest Uniwersytet w Minnesocie. No mamy też informację, żeby zwrócić uwagę na swoje bezpieczeństwo, czyli subskrybować odpowiednią grupę dyskusyjną, która ma skrót tutaj C E R T, czyli Computer Emergency Response Team. Do dzisiaj ta nazwa funkcjonuje jak w stosunku do tego typu organizacji. Dodatkowo zwrócono uwagę także, że dobrze by było szyfrować swoje wiadomości. Tutaj jest protokół P G P, czyli Pretty Good Privacy, polecany do tego. Mamy też informacje, co interesowało wtedy ludzi. Mamy tutaj o różnych społecznościach, które się pojawiały. Mamy, gdy z tego nie korzystałem, więc nie jestem w stanie za dużo o tym powiedzieć. Mam Mindvox, czy też ten, ta grupa Well. No i warto zwrócić też uwagę, że w obu przypadkach podane są adresy Gopher i adresy W W W. W przypadku obu tych dosyć popularnych wtedy serwisów. Wspomniane są też gry tekstowe, w które możemy sobie pograć w internecie. No i inne propozycje, które tutaj autorzy nam serwują, że możemy się wybrać do Biblioteki Kongresu, odwiedzić stronę Microsoftu, odwiedzić stronę P C Magazine, otrzymać na maila listę wszystkich czasopism elektronicznie wydawanych w internecie, no i zasubskrybować jakiś biuletyn o sprawach życiowych, cokolwiek by to wtedy było.
Dalej jest jeszcze kilka innych artykułów wchodzących tutaj w drobniejsze szczegóły. To jednak chyba zostawię na któryś z kolejnych odcinków, bo mi się wydaje, że ten już i tak był dosyć długi. Mam nadzieję, że taka wyprawa i spojrzenie w artykuł, który omawia, jak wyglądała kiedyś sieć internet i pokazująca, że W W W i element, który tutaj e, najczęściej z niego dzisiaj korzystamy, był jednym z wielu i to wcale nie tym najbardziej popularnym, bo popularniejsze były, była poczta elektroniczna, popularniejsze były grupy dyskusyjne, popularniejsze było ściąganie w ogóle tutaj plików z tych serwerów F T P, a kwestia właśnie tych usług dostępu do grafiki i wszystkiego innego była prawdopodobnie też mniej popularna ze względu na swoją prędkość, bo taki gopher na pewno działał szybciej, jeśli operował tylko na tekście i nie było tam obrazków. I cóż, to by było chyba na tyle takiego mojego, nie wiem, vloga, przejścia przez artykuł po prostu, który mi się tutaj trafił. Naprawdę wyprawa w internet trzydzieści lat temu to jest coś. Jest trochę filmów w internecie, które pokazują, że dzisiaj też z tych usług goferowych na przykład można skorzystać i są do dzisiaj utrzymane. Może też kiedyś do tego zajrzę, ale ja tak czasami wolę sobie zrobić taką wyprawę przez takie czasopismo, przeczytać i, i, i zdziwić się ileś razy, jak pewne rzeczy, które dzisiaj są tu oczywiste, kiedyś nie były i kiedyś te prędkości czy inne rzeczy, które były wielo, wielokrotnie niższe i dało się z tego wciąż korzystać. A tymczasem dziękuję za słuchanie. Jak się podobało, to dajcie mi znać, napiszcie, że się podobało. Jak się nie podobało, to napiszcie dlaczego nie. Miłego wieczoru, popołudnia, poranka. Trzymajcie się. Cześć.